Witam kolejny raz. Jest sobota, 20 chyba, albo 21 maja. Oto szklarnia z okien. Chciałem pokazać zmiany, jakie zaszły od ostatnich paru dni. Moje kurki dalej urzędują. Albercik, pilnujesz kokoszek? Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Strasznie wiało dzisiaj. Sałata już dawno znikła. I oto co mamy. Lewa skrzynia. Ogóreczki z sałatą. Dosyć sporo poszły w górę. Dwa arbuzy także się dobrze mają. Tu poflansowana aksamitka. A jeszcze pokażę ogórki. Dosyć, dosyć dużo już widać zawiązki owoców. Naprawdę wszystko fajnie rośnie. 22 stopnie dzisiaj. Jedną tackę papryki już wysadziłem na polu. A tutaj nowe rzeczy. Sałata na przyszłość popikowana. No i tutaj różne dyniowate, jakieś fasole. Wszystko do przesadzenia. Co mamy dalej? Pomidorów bardzo dużo mi zostało. Sałata lodowa dalej się dokręca. Strasznie jej to wolno idzie. Główki już takie dosyć twarde w środku. Tu jest jakaś gigant sałata, ale taka pusta w środku. O, pietruszka jeszcze, pomidory już posadzone. Prawie wszystkie. Tutaj druga sałata. A tu kiełkujące kwiatki. Wszystko widać zaczyna się podnosić. Pokażę tutaj. Nasionka wychodzą powoli. W prawej skrzyni pomidory. No i parę papryk dosadziłem, oczywiście sałata. Brukiew poszła do góry. No i tych pomidorów to mam strasznie dużo. Na przyszły rok będę liczył trochę mniej. Mam gdzie to wysadzić, ale roboty przy tym strasznie dużo.
Sznureczki też już podciągnięte, jeszcze niekompletnie. Jeszcze zrobię jeszcze większą pajęczynkę, żeby ogórki miały się po czym ciągnąć. No i powoli jadę ze sznurkami do pomidorów. Sałatka i kwiatki idą do góry. Tutaj kapustne różne, przeróżne. Nawet nie będę mówił, co tutaj jest, bo tego jest dużo. Dziękuję za uwagę.